Poseł Tadeusz Tomaszewski z SLD, podsumowując ubiegły rok swojej działalności, podkreśla, że działał zgodnie ze swoim hasłem wyborczym – zawsze dla ludzi. Jego biuro parlamentarne w zeszłym roku wraz z organizacjami pozarządowymi i samorządowcami przygotowało ofertę szkoleń i imprez sportowych oraz porad prawnych, z której skorzystało ponad 23 tysiące osób.
Pierwszy pełny rok w pracy obecnej kadencji parlamentu to realizacja hasła wyborczego Zawsze dla ludzi. Zawsze dla ludzi, dlatego że wspólnie z radnymi miasta Gniezna i powiatu gnieźnieńskiego oraz organizacjami pozarządowymi w ubiegłym roku przygotowaliśmy ofertę programową, w której uczestniczyło ponad 23 tysiące mieszkańców naszego powiatu, ale także i Wielkopolski. Podstawowe formy działalności naszego biura to po pierwsze bezpłatne porady specjalistów, po drugie organizacja imprez i przedsięwzięć na rzecz dzieci, młodzieży, osób starszych, niepełnosprawnych, po trzecie działalność informacyjno-szkoleniowa to seminaria, szkolenia, ale różnego rodzaju kursy zawodowe we współpracy z klubami pracy, które mamy w Kłecku, w Niechanowie, w Witkowie, a także wspomaganie innych podmiotów pozarządowych. Odbyłem łącznie ponad 340 spotkań w różnych podmiotach, zarówno gospodarczych, samorządowych, organizacjach pozarządowych. To też daje ogromne przesłanie do działalności na forum parlamentu. Tam na forum parlamentu złożyłem ponad 100 interpelacji i zapytań, które wynikały właśnie wcześniej z tych spotkań i były tam te kwestie podnoszone. We współpracy z klubem poselskim złożyliśmy kilkanaście projektów ustaw. Część z nich były współautorstwa mojego, między innymi dotyczące małoletnich ofiar wojny, nowelizacji ustawy o spółdzielniach socjalnych czy przyznające świadczenia dla medalistów Igrzysk Paraolimpijskich. To wszystko jest możliwe dlatego, że po pierwsze radni Rady Miasta i Powiatu Gnieźnieńskiego oraz prezydent miasta pan Jacek Kowalski przekazali ponad 47 tysięcy złotych w formie darowizny na wsparcie tej działalności. Ja miałem zaszczyt przekazać ponad 28 tysięcy złotych i staramy się właśnie te środki pomnożyć w różnego rodzaju konkursach i grantach, a następnie przynieść to społeczności lokalnej.